Pamiętacie może, jak rok temu nagrałem Five Nights at Hexu 1? No oczywiście po jakimś czasie wyszedł Five Nights at Hexu 2, ale zapomniałem kompletnie o tym. Dlatego teraz sobie o tym przypomniałem i postanowiłem sobie to nagrać. Niestety tym razem bez kamerki, ponieważ uważam, że tło za mną jest troszeczkę do dupy. I to nie wygląda dobrze, ani profesjonalnie i tak dalej. Dlatego będzie bez kamerki, ale reakcje pewno będą równie śmieszne i nawet spoko. Też będę coś tam próbować parodiować, ale wiecie, ja śmieszny nie jestem. No i oczywiście witam was w kolejnym na moim kanale Five Nights at Hexu 2. Dzisiaj zagramy i w tej drugiej części, jak widzimy, pojawia nam się tutaj Barney, tutaj obok nasz Hexu śmieje się od ucha do ucha, ponieważ może się w końcu z nami chwilkę pobawić. No i tak, no to jakby bez zbędnego przedłużania możemy sobie po prostu kliknąć graj oraz noc pierwszą, ale musicie oczywiście zalajkować oraz zasubskrybować. Zrobiliście to? No dobrze, to zapraszam was do oglądania. Lecimy pierwszą noc. Zaginięcie dwóch osób. Wczoraj zgłoszono zaginięcie dwóch osób, a mianowicie dwóch stróżów restauracji u Hexa. Widziano ich ostatnio razem w samochodzie niedaleko nowszej restauracji. Policja jest pewna, że zaginięcie ma związek z dramatem u Hexa. Jednak nie wiedzą, gdzie stróżowie się obecnie znajdują. Zaginieni to Wiktor Żółty i Ferdynand Niedźwiedź. Jeśli chodzi o Fongaja, to dotarła do nas tylko jedna wiadomość. Zabiłem Młotowskiego i jestem gotowy to powtórzyć. O kurczę. Ciekawe. Zaginięcie dwóch osób w restauracji Hexa. No dobra, no to zgaduję, że Hexu i przyjaciele się nim zajęli. Dobra. Po gazecie tam miałem kliknąć spację albo enter. No. I wygląda ciekawie. <laughs> Śmiesznie. Mam maskę! Co ty gadasz? O. Hexu, Oper i Janusz.
Witaj. Pewnie dziwisz się, dlaczego cię tu zabrałem. Jesteśmy tu dlatego, że Młotowski wrócił do tej restauracji. Spróbujemy się przez 5 nocy bronić przed animatronikami, a kiedy wyjdzie on ze swojej kryjówki, to go zbijemy. Pewnie jesteś zdziwiony, bo Młotowski nie żyje, ale jego dusza weszła do kostiumu szerokiego heksa i terroryzuje pobliskie domy.
<laughs> Co jest?
Dobrze, więc tak. O pierwszej Janusz zejdzie ze sceny, ale nie będzie się kierował do drzwi, tylko do wentylacji. Nie da się jej zamknąć, ale można ją oświetlić.
Dlatego jeśli zobaczysz, że Janusz jest w wentylacji lub na kamerze numer 7, to załóż maskę i poczekaj 5 sekund. Jeśli chodzi o Opera, to kieruje się on do lewych drzwi. Używanie drzwi lub światła zżera baterię, więc powodzenia. Zasubskrybuj kanał GHexu i Medycpl dla motywacji do stworzenia kolejnych gierek typu fangame. Pozdro od Medycpl.
<laughs> O Jezu, Janusz już poszedł. No to tak. Czytałem sobie odnośnie instrukcji, czytałem sobie oczywiście pozdrowionka, dlatego ciebie też pozdrawiam bardzo serdecznie, Medyk, oraz zasubskrybujcie oczywiście jego kanał, mój też, ale jego też, ze względu na to, że wtedy go to bardziej zmotywuje do stworzenia trzeciej części, a trzeciej części dalej nie ma już od roku, ponieważ rok temu została stworzona druga część, ale ze względu na to, że nie pojawił się odcinek, to troszeczkę <laughs> chyba zrezygnował. Z tego co słyszałem, no to tak, Janusz idzie tu. A gdzie jest Janusz? A tu jest w czwórce. Dobra. Janusz idzie do wentylacji. GHexu i z tego co tam czytałem, to on idzie do dziewiątki. W sensie idzie tak samo jak Oper, ale potem idzie do prawych drzwi. Oper idzie do lewych drzwi, a szeroki GHexu to jeżeli na kamerze 9... 9? Tak, bo nie ma nigdzie indziej głowy żadnej. To jeżeli na kamerze... Oper siema. Jeżeli na kamerze 9 się zmieni ta głowa w szerokiego Hexa, to mamy zamknąć wszystkie drzwi. Okej, dobra, czyli Młotowski ożył, w sensie jego dusza sobie żyje. I co tutaj się stało w ogóle? Tu, ktoś tutaj wylał dżem. Gdyby tylko to był dżem. Dobra, Janusz za chwilę przyjdzie do nas na siódemkę. To będziemy musieli założyć maskę na 5 sekund? Czy 10? Nie pamiętam. 5 albo 10 sekund. Świetnie. Nie pamiętam już. Oho, dobra. O, hej! Mhm. Bo minęło 5 sekund. Poszedł. Co za ciul. Dobra, a gdzie jest? A, tu jest Oper na piąteczce. <laughs> Trójeczka. Janusz, tu jest pan GHexu. A Oper jest w szósteczce. Okej, dobra. On się będzie kierować do siódemki, a potem do ósemki? Dobrze mówię? To jest pizzeria Hexa z jedynki, czy mi się wydaje. O, tutaj już się zrobił czerwony. Ale go tu nie ma, nie? No nie, nie jest zapalony. I będziemy musieli na pewno uważać na niego, bo on może wdupić się nam do ósemki. Jak on się O, jest przy ósemce! Nara. Mnie tu nie ma. Żony w domu nie ma. Piąteczka, okej, na piąteczce nic nie ma, na ósemeczce <laughs> poczekasz sobie, kolego. Dobra. A, bo ty ciągle tu jesteś. Już poszedłeś? Dobra.
Janusza nie ma. Janusz jest na szósteczce. Zaraz będzie nam wariować i będzie nam się chciał wpieprzyć do wentylacji. Januszu Stonoga, co ty tutaj w ogóle robisz? Dlaczego w ogóle tutaj idziesz? Przecież ty powinieneś tam Passatem sobie jeździć. O kurde! Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. He, nabrałem was. <laughs> Przepraszam, już nie będę. Dobra, co gdzie kto jest? Aha, dobra, oni są tutaj na trójeczce, widzę, że rendezvous w ciemno. Okej, dobra, czwarta AM. Bateria nawet w porządku. No i teraz tak. No oni obaj na czwóreczce są. Lubią się bardzo. Widać było to w dzielnicy menelowskiej sezonu pierwszego. Dlaczego ta głowa Hexa jest tutaj? Mam rozumieć, że to jest maska? A nie, nie znika, czyli nie wiem. Ej, ale mogłeś na przykład medyk zrobić coś takiego, że tutaj taka bardziej maska Hexa na przykład, nie? Ale też spoko. To jest spoko opcja. Czekaj, bo ja nie patrzyłem. Nikogo tu nie ma. Dobra, git. Hexu się nie rusza. Nie rucha, to też. <laughs> Dobra, szósteczka. Spoknijcie mnie w dupkę. No, pora tutaj poczekać, aż oni łaskawie stąd pójdą. Janusz, Oper! Janusz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I poszedłeś. Zamknę drzwi na wszelki wypadek, bo ja nie wiem, czy tutaj... A nie ma opera. No i git. O to mi chodzi. O, jest oper! Nara. Czwóreczka. Okej, dobra, jest git. Nie jest najgorzej. Hex, nie wiem, w której się nocy odpala, nie pamiętam. Tu jest jeszcze Barney bo zapomniałem. Jeszcze Essa. Dobra. Git. Pierwsza noc <laughs> pierwsza noc przeszedłem. Nie zdziwiłbym się, jakbym dał radę tą całą grę zrobić bez jumpscarów. Robimy to? Bez jumpscarów challenge. Czyżby było to możliwe? A może. Można zobaczyć, ile minut nagrania mamy. 10. Dobra, no spokojnie możemy zrobić drugą noc. O kurde, kolejna jakaś zakładka nam się tu... O nie, to jest to gówno. <laughs> O nie, to było bez sensu. Jestem ciekawy, co się stało w restauracji. Dlaczego Hexu i przyjaciele tutaj tak nagle ten... A gdzie jest Kubik? Kubik gdzieś był.
No siema. Nie muszę ci tłumaczyć, jak działa terminal, ale wytłumaczę ci, co robi Barney, który budzi się tej nocy.
No elo.
Wychodzi on z pokoju numer 4 i idzie tą samą drogą co nasz ukochany Januszek. Zauważyłem, że ten bydlak, czyli wcześniejszy kierownik, który całe szczęście nie żyje, zdążył zniszczyć nasze terminale.
<laughs> Bydlak.
Żeby się przed nim obronić, musisz go oświetlić, gdy będzie widoczny w wentylacji. Teletubisie mówią papa.
Aha, i mnie zostawiasz tutaj? I Barney idzie po mnie, ale bez sens. Nie, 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 nie. Ale terminala muszę ten... Dobra, to drzwi. O! Myślę, że tak jakbyś tutaj cypisował, no to bym się nie pogniewał. Chciałem się czegoś napić, a nie mam nic. Świetnie. Czemu te drzwi są zamknięte? Ale co to ma być? Zachlamy sobie ten. Podbijemy trochę. Mówiłem o Barneyu właśnie, o wilku mowa, czyli mam go oświetlić, a Kubik? Kubik się kiedy budzi? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Barney sobie siedzi, ty sobie tam siedź. Twórz sobie te twoje różowe wojska z gówna czy coś takiego, nie wiem co tam. Jakby to powiedzieć, nie wiem jak ty żeś to robił i naprawdę nie chcę wiedzieć. Co ja widzę tam? Ja myślałem, że po zamknięciu kamery coś widzę. No dobra, mam po prostu dziwne zwidy. Okej, czyli tak, mamy tutaj o wiele więcej animatroników, więc teoretycznie jest trudniej wygrać, ale zależy pod jakim względem to działa, ponieważ w pierwszej części Hexu mnie rozwalił, szeroki Hexu mnie rozwalił, bo on był, trzeba go wytimingować strasznie. Tak, trzeba go wytimingować, już mamy drugą IM, a dopiero Janusz się rusza. Oper też już poszedł na łowę, Janusz jest u Barneya, zgadali się. No to tak, sobie tutaj naprawimy coś. Kamerę oczywiście. Hexu budzi się najprawdopodobniej w trzeciej nocy. Barneyosław z Operosławem. Janusz jest na piąteczce. Okej. Wszystko w porządku. W ogóle taki fun fact dla fanów dzielnicy menelowskiej. Jeżeli dotarliście do tego momentu, oczywiście napiszcie w komentarzu DM, a przypnę wam serduszko. No i tak. Jeżeli chodzi o sezon 5 DM w ogóle, taką ciekawostkę wam mówię, to od razu wam mówię, że raczej pracę nad sezonem 5 zaczniemy bardziej tak pod nie wiem, pod maj, czerwiec, coś takiego, czyli bardziej takie dni już wolne, bardziej Janusz! Bardziej dni wolne. <laughs> I jeżeli miałby już pierwszy odcinek wyjść z tej dzielnicy, to raczej byłby to jakoś okres po wakacjach. Barney się ruszył! Miałeś na dupie siedzieć! Prosimy nie wchodzić. Ale gdzie? W Barneya. Dobra. Od kiedy w ogóle postacie z dzielnicy menelowskiej, które ratują świat, są złe? Nie mam pojęcia, ale Oper się zdenerwował i już tu idzie po mnie. To źle. To źle. Aż mnie na ziewy wzięło. Hej. O kurde! <laughs> Co to jest? O!
Ja myślałem, że on działa jak Foxy. A tak nie jest. Korzystając z tej ciszy, żegnam was z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba. Barney mnie zjadł. Trzymajcie się i cześć.